Nowa edycja. Są już w przedszkolu. To jest dziewczynka z mojej rodziny, ma na imię Pola. Ej, dobra, dziewczyny. Ej, słuchajcie. Mi się nie chce, żeby więcej dzieci przyszło, bo mi się z nimi nie chce bać. Mi też, mi też. Mi też, mi też, mi też. Ej, masz taki sam strój jak ja. Oj, nie wiedziałam. Ja też. O Boże, wszyscy jesteśmy takie same. W szkole. Hejka dziewczyny, hejka, hejka. No. Heja Natala. Hejka Natalka. Dobra, Wiktoria. Co? A gdzie ty masz szafkę? Ja mam tu. A ja mam tu. Wiem. Zaraz pewnie pani przyjdzie i będzie trzeba iść na lekcję. No. Hejka dziewczyny. Hejka Ola. Hejka Ola. Hejka Ola. Hejka dziewczyny. No, dzisiaj bez plecaków, tak. Dzień dobry dzieci. Dzień dobry, proszę pani. Ja idę do sali, wy jeszcze macie przerwę. Okej. Co tu się dzieje? Ale bałagan, masakra jest. No, że... O, dzwonek, chodźcie dziewczyny, okej. Dun, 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 dun. Dzień dobry. Dzień dobry. Siadajcie, okej. Przepraszam, ja pomyliłam szkoły. Okej. Jezus, jaka wtopa. Szybko uciekać z tej szkoły, to nie moja szkoła! Jeszcze pokazywałam, jaka moja szafka, Boże. Okej, chodź. Przepraszamy za spóźnienie, nic się nie stało, chłopaki. To ja dzisiaj usiądę może. Proszę pani, ja usiądę bliżej tablicy, bo jestem ślepa trochę. Ja usiądę sobie tutaj. A, oj. A ja usiądę tutaj. Okej. O nie, spóźniłam się. Jeszcze mam... Dziecko, czemu masz różowe włosy? Nie, niech dyrektorka się nie pyta. To moja sprawa. Okej, chociaż jestem dyrektorką tej szkoły. No i nieważne. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Nic się nie stało. O Boże, dziecko, czemu ty masz różowe włosy? Okej, wiem co powiedzieć. No co, dziecko? Co powiedzieć?
Proszę pani, nie pisało w regulaminie, że nie można mieć różowych włosów. Pisało tylko, że nie można mieć różnych odcieni, a nie było napisane, że różowego. Ach, dziecko, ja przepraszam. Dobrze, miej te różowe włosy. No właśnie, proszę pani, ja mam taki pomarańczowy, bo to rudy. O Jezus. A my mamy blond, a my mamy brązowe. O Jezus. Bardzo was, dzieci, przepraszam. Ale i tak nie wolno. Nieważne. No właśnie, proszę pani. Dobrze, dzieci, uczymy się. W różnych domach. Ach, dobra. To co tam? Nowy mamy domek, no to ja bym chciała komórę. Komórę byś chciała? No, no to idziemy do sklepu, Grażyna. Okej, Zdzisiek. Chodźmy. W sklepie. Babcia i dziadek. Ten sklep się nazywa Galeria? Nie. To jest chyba Maleria. Nie wiem. Ach, to chyba tutaj. Dobra, tylko czekaj, portfel weźmy. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. A co to za komórki? Jezus. Co tu nawymyślali za rzeczy? Dobra. Co bierzemy? Jak ty się nazywałeś? Zdzisiu? Nieważne, będziesz Edek. Fabryki Kredek, o. Dobra. Co by państwo chcieli? Jaki może rodzaj? Apple. Apple to jabłko! Ale Apple jest taki telefon. A ja nie chcę jabłka, proszę pani. O Jezus, gdzie mnie wciągnęło. Ja nie chcę jabłka. Nie jabłka, dobrze? To może Samsunga. O, tak, Samsunga. Tak, tego. Jak to się było? Klambunga? Nieważne. Ja bym chciała tego Klambunga. Samsunga. Dobrze. Dobrze, to jaki może taki? A nie, to jabłko, co pani gadała. To ja bym może takiego bym chciała. Ile takie coś kosztuje? Takie coś kosztuje, taki telefon, proszę pani. Dobra, ten komórka, ten zygar. Nieważne.